Hej, witajcie w kolejnym vlogmasie. Tym razem szybko opowiem Wam, co się działo w ostatnim czasie. W pierwszej kolejności otworzymy sobie wszystkie zaległe okienka. Uuu, co to jest? Jakiś olejek do twarzy, ciała i włosów z brokatem w środku. To jest żel pod prysznic. O, znowu coś świątecznego. To jest coś do kąpieli. Dziewiątka jest tutaj. Dla mężczyzn. O, to Adaś dostanie. I to jest też jakiś żel. Do ciała coś. Jakiś balsam perfumowany. Jakiś krem. Ultra. O, krem do twarzy. O. Pod prysznic. Chyba jakiś owocowy, fajnie. To też może się Adamowi spodobać. O, ciekawe co to jest. Nie mówcie, że jakiś, że jakiś perfum. Nie wiedziałam, że w tym kalendarzu też będzie. No i tu mamy dwa smaczki. Czekaj. Gravi. Rupert. Pieski oczywiście również dostawały swoje smaczki, jednak nie pokazuję tutaj wszystkiego, ponieważ smaczki i tak się powtarzały i zazwyczaj wygląda to podobnie.
W sobotę mieliśmy miłe spotkanie z naszą psią koleżanką Zojką i jej właścicielami. W niedzielę jechaliśmy do rodziny. Tam odbyła się impreza urodzinowo-imieninowa, ale głównie z naciskiem na urodziny mojego brata.
Wow.
Cześć, Leosiu. O tak, on nie, on nie chce ci dać, on tylko przyszedł.
Mi się tu zabawkę bawi.
Puść mu. O, wiedziałam, że to zrobi. Szycie i muzyka świąteczna w nocy to coś, czym się ostatnio zajmowałam. W niedzielę jechaliśmy dosyć wcześnie rano do Warszawy i tam odbywały się targi Łapa Targ. Niestety mam z tego wydarzenia tylko takie zdjęcia. Uważam, że Warszawa wygląda przepięknie wieczorem. Spójrzcie tylko na to oświetlenie. Cześć śpioszki. Wiecie, która już jest godzina? Późno się zrobiło. Na spacerek trzeba iść. Kapisiątko. Psy są padnięte po targach. Za dużo wrażeń, cały dzień wrażeń. O. Wstajemy. Bu. Cześć, e, mamy już szesnastego grudnia. Witam się z Wami w przedziwnej charakteryzacji. E, a tak właściwie to nałożyłam sobie maseczki na twarz. Nie, nie pomyliły mi się e, terminy, to nie Halloween. <laughs> E, suchary. Dobra. E, nałożyłam sobie maseczkę pod oczy, tą, którą Wam pokazywałam w mm, ulubieńcach mm, jesiennych. A ta czarna, no to jest taka z Duetusa, taka w saszetkach e, maseczka. E, obie się fajnie u mnie sprawdzają, także dzisiaj postanowiłam wreszcie zrobić coś dla siebie. Bo dawno nie nakładałam maseczek, a czuję, że już moja twarz tego potrzebuje, dlatego właśnie tak się z Wami dzisiaj witam. Postanowiłam to zrobić od rana, bo jak od-, odkładam to na później, to, to tego nie robię. Jesteśmy po targach. Wczoraj byliśmy w Warszawie na targach Łapatarg. Świetnie było. Pokażę Wam za chwilę też, co kupiłam dla piesków. Teraz otworzymy kalendarze. Już może nie będę straszyć i pokażę Wam, co jest w kalendarzach. Otworzymy z wczoraj i z dzisiaj, bo wczoraj nie otwierałam. I pieski też będą miały aż dwa okienka do otwarcia, ale pewnie wszystkiego nie dostaną, tylko im schowam te smaczki na później. Także idziemy zobaczyć, co jest w tych kalendarzach. One jeszcze nie wiedzą, co się święci. Otwieramy kalendarze. Tak? Chcecie? Piętnastkę szukamy. Tak, Grawisia. Tu jest. To najpierw piętnastka. Co my tu mamy? Tak? Czekaj ładnie, Grawisia. No, Gravi, proszę. O, ale bez moich palców. Ale roz... rozrzutne psy. Gdzie to wypadło? Proszę, Rupert. Proszę, Rupercik. To będzie dla Grawisi. I szukajmy szesnastki od razu. <laughs> Tu jest. A, a tu znowu to. Rupert tego nie lubi. On tego nie zjada, to może im to schowam. I jeszcze drugi. No czekaj, Rupercik, tutaj już, już zjadłeś swoje, to masz. No to proszę.
Dobra, a z tego otworzymy. No zjedz sobie, zjedz. A tutaj na później odłożymy te. I to by było na tyle. To teraz czas na moje kalendarze i jakoś tak się cieszę bardzo, że dzisiaj aż dwa okienka będę otwierać. Piętnastka. Tu jest. Gravi, zejdź z mojego kalendarza. Co tutaj mamy? No wreszcie jakiś kosmetyk kolorowy poza lakierem. Czy to jest kredka? Tak, kredka do oczu. I ona ma taki... A dobra, muszę rozpakować z tego i sprawdzę ten kolor. To za chwilę Wam pokażę. Teraz jedziemy dalej. Szesnastka. Już szesnastkę widziałam wcześniej. O, tu mamy. Ok, czyli tutaj mamy jakiś um, taki balsam chyba myjący pod prysznic, z tego co tutaj widzę. I tutaj się łatwiej szuka. Piętnastka. Znowu szesnastka już widziałam, a piętnastka, o, piętnastka jest tu. Jakieś takie większe okienko. Też coś pod prysznic. Olejek. Czyli tam był taki balsamowy, a tutaj taki olejkowy. O, to super, ja bardzo lubię. Ostatnio mi się skończyły e, moje ulubione peelingi. A tutaj mamy coś takiego. Co to jest? Do twarzy i ciała. Też jakiś żel. Ok. Tutaj sobie zrobiłam e, swatcha tak zwanego. I jest to taki, taki śliwkowy, ciemny odcień, lekko wpada w brąz i jest delikatnie metaliczny. Bardzo fajna kredka. Wydaje się bardzo fajna i mam chyba nawet ochotę dzisiaj ją wypróbować na oczach. Zobaczymy. Tak jak obiecałam, pokażę Wam zakupy nasze. Nie ma tego dużo. Zacznijmy od tej pięknej rzeczy. To jest marka Pet Studio, o ile się nie mylę. Tak, tak się nazywa marka. I oni robią takie śliczne legowiska, takie poduchy, pufy. I my zdecydowaliśmy się na coś takiego. Głównie dlatego, że jest w, od, w kolorze szarym. I sądzę, że Grawisia lubi takie zabudowane rzeczy.
I bardziej z myślą o niej to kupiłam, bo Rupert miał swoje legowisko, a ona właśnie nie, więc ja ciągle tutaj rozkładam jakieś koce, poduszki, bo one nie leżą ze sobą razem w legowisku. Więc teraz każdy będzie miał swoje, ale powiem Wam, <laughs> że jak na razie to po prostu oba na zmianę z tego korzystają, a ze starego nie bardzo, więc tak trochę mnie korci, żeby kupić drugie podobne, może w trochę innym kolorze, żeby były dwa różne. Nie wiem, zastanowię się jeszcze, ale jest naprawdę czaderskie, bardzo mi się podoba. Co w nim jest jeszcze takiego fajnego, bo to jest ważne. Tutaj te części, elementy są odpinane, teraz tego nie widać, bo tu jest ciemno. Można to odpiąć i wyprać. Te elementy wrzucić do pralki, więc świetna sprawa. Z tym starym legowiskiem już tak wygodnie nie jest. Poduszkę mogę wyprać sobie. Tak, Rupercik, fajnie. O, coś się wyczołgało spod koca, Krawiniu. To jest moje. Tu kupiłam im takie przysmaczki. Wzięłam na próbę coś takiego, bo to są takie paseczki, które można urywać na drobne kawałki. Więc jest to fajna opcja, jak będę wychodziła na spacer, żeby sobie rozdrobnić to na takie mm, malutkie cząstki. Pani Samada, poczekaj. O, już się wyjęła całe i uciekła. No dobra. O, i one są takie dosyć miękkie, elastyczne. Proszę, Rupert. Także będą naprawdę fajne na spacery, myślę. Ja w ogóle uwielbiam, e, uwielbiam, znaczy moje psy uwielbiają naturalne mięso z Milorda. Ale że mam spory zapas, to teraz jeszcze nie kupowałam. Jeżeli macie psa, yy, to zainteresujcie się, jeżeli jeszcze nie słyszeliście o naturalnym mięsku suszonym z Milorda. Naprawdę ogromny wybór różnych mięs i nie jest takie drogie. I naprawdę psom smakuje i jest ok, bo na przykład Rupert jest wrażliwcem, a nic mu po tamtych smaczkach nie jest, więc to jest fajna sprawa. I tutaj coś tak prześlicznie zapakowanego. Marka Psiekawostki. Tutaj widzimy taki gratisik. Zaraz sobie to powieszę na choinkę. Patrzcie, co Krawisia robi. <laughs> Krawisia. Krawisia, do... Ty się udusisz kiedyś w tych reklamówkach. Ona tak naprawdę często wchodzi w reklamówki, a potem nie może wyjść i trzeba psa pilnować. Gravi, ja bym <laughs> chciała ci to zdjąć.
Grawisia. Dobrze, że jest papierowa, to nic jej się nie stanie. Ale serio już się nam zdarzyło, że w taką foliową włożyła głowę i trzeba było psa ratować, bo nie <laughs> wiedziała, jak ma wyjść. Gravi, mogę ci to zdjąć? Ach, ty chcesz tak. Taką stylówę, tak? Zrobiłam sobie. Tak chciałam. Mhm. Teraz będziesz chodzić z tym. Boże drogi. Gravi. Grawisia, ty to po prostu jesteś. Tak. <laughs> Co my robić? Dobra. <laughs> Gravi. Nie mogę z ciebie. Nie, po prostu nie mogę. No, nie bój się, pani chciała to zdjąć. Grawisiu, mogę ci to zdjąć? Czekaj. Poczekaj. No. Nie wkładaj łebka tam. Straszny brój z niej dzisiaj jest. Wróćmy do tej y, ostatniej, co tu chciałam wam pokazać, bo tu jest y, coś fajnego. I tutaj mamy taką malutką rzecz w torbie. Gravi. Oj. I to jest y, taka maść, krem, balsam, nie wiem jak to określić, ochronny do łapek psich. Wzięłam taką małą wersję, no bo one są y, małe te psy, więc y, nie potrzebuję dużej, ale były też fajne, duże dla dużych psów. I to jest świetna rzecz, która chroni psa w mroźne, zimne temperatury. Wiecie, psie opuszki, tutaj łapki, od spodu się tym smaruje i chroni to przed mrozem oraz solą. Także jest to naprawdę świetna opcja. Gravi. No nie, nie, nie wypowiem się dzisiaj. Źle <laughs> zrobiłam, że na ziemi o tym opowiadam. Okej, po prostu chciałam Wam dać znać, że są takie produkty na rynku. Nie pamiętam, ile to dokładnie kosztowało, coś koło dwudziestu, może trzydziestu złotych. Mm, może nie są to najtańsze produkty, bo to jest małe, ale pani zapewniła mnie, że to jest bardzo wydajne. No i myślę, że faktycznie, o tutaj zobaczcie, mamy nawet datę ważności. Jest to też taka niszowa marka, mała marka.
No, ja jestem naprawdę na tak, jeśli chodzi o takie rzeczy. Jeszcze dostaliśmy fajny prezent od Kai, którą pozdrawiam, bo wiem, że ogląda vlogi. E, mam nadzieję, że nie będzie miała nic przeciwko, że się pochwalę. Dostaliśmy takie coś, pierniczki, herbatkę. E, przepięknie pachnie, to jest taka zimowa herbata. To co, co wy robicie? Mamy coś dla piesków. Zaraz im to tutaj oderwę i im dam. To nie jest cały prezent, yy, tylko część, bo jeszcze tam były smaczki, yy, ale mam już schowane, bo już to wszystko wypakowałam. Także bardzo dziękuję jeszcze raz. To naprawdę miłe, yy, że ktoś tak pamięta. A, jeszcze była kartka w środku z życzeniami. No jeszcze Wam pokażę tą kartkę. Może w środku nie będę pokazywać, ale Wam pokażę, bo jest cudowna. Yy, sarenka. Myślę, że nieprzypadkowo, <laughs> bo bardzo dużo osób na harciki mówi sarenki, więc pewnie taki był zamysł. I zrobiłam sobie makijaż, wykorzystując tą nową kredkę. Troszkę mnie poniosło i <laughs> poszłam w fiolet, ale ta kredka bardzo wpada w brąz, jest dosyć miękka i fajnie się rozciera. Bardziej jest tutaj na dolnej powiece. Będzie fajna też do takiego typowo brązowego makijażu i po prostu taki lekko śliwkowy, metaliczny połysk ona da, więc myślę, że fajnie można będzie ją wykorzystać jako coś na przykład na linię wodną albo tutaj na dolnej linii rzęs. Tak ją widzę głównie. No dzisiaj poszłam w fiolety. E, użyłam sobie takich cieni z My Secret. Tutaj mam e, w takim odcieniu bardziej fioletowym, błyszczącym i e, taki fioletowy brąz. Bardzo lubię te cienie. Mamy już kolejny dzień i jest właściwie wieczór, a odzywam się dopiero teraz, ponieważ od rana dzień był taki bardzo zabiegany. Ale udało mi się dzisiaj wyciągnąć Milenę do galerii handlowej. Troszeczkę pochodziłyśmy już tak w poszukiwaniu takich ostatnich prezentów. Poza tym wyciągnęłam ją na kawę. Ostatecznie nic nie kupiłam, więc będę musiała iść jeszcze raz. Później weszłam na chwilę do domu i pojechaliśmy sobie z Adamem na jarmark bożonarodzeniowy. I właśnie teraz tutaj zobaczcie, jak to wyglądało.
Po jarmarku od razu biegłam na tańce. Teraz idę na kolację. Nie otworzyłam z tego wszystkiego kalendarzy, dlatego po kolacji będziemy otwierać i pieski też dopiero swoje smaczki dostaną. Także ja już nie gadam i zaraz Wam pokażę kalendarze. Szukamy siedemnastki. Szukamy, szukamy. Zostaw! Najgorzej, jak nie mogę szybko znaleźć. O, tu jest. Ech. Jeszcze raz siad. Proszę. Gravi też siad, proszę. Pięknie, Grawisia, super. A w moich kalendarzach siedemnastka jest tutaj. Maseczka, krem dwa w jednym. Jakieś małe okienko. To jest też maseczka. A na jarmarku jeszcze chciałam Wam pokazać, kupiliśmy takie ozdoby na choinkę. I to by było na tyle w dzisiejszym vlogu. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam Was do zasubskrybowania kanału, do klikania um, kciuków w górę oraz dzwoneczka, aby dostawać powiadomienia o nowym filmie. Także do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym vlogu.